Jeżeli pielęgnacja twarzy i ciała stanowi dla Was latem wyzwanie, to dzisiejszy odcinek będzie dla Was idealny.
Zostańcie z nami, ponieważ przygotowałyśmy kilka praktycznych pielęgnacyjnych trików.
Pamiętajcie też o subskrypcji i o tym, żeby włączyć dzwoneczek, dlatego że tutaj na kanale widzimy się w każdą pierwszą środę miesiąca.
Zapraszamy.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o tipach, takich lifehackach, jeżeli chodzi o pielęgnację letnią, bo dziewczyny myślę, że przyznają rację, latem skóra nie ma najlepiej, bo mamy mocne słońce, przesuszona skóra, chlor w basenie, woda morska. To wszystko sprawia, że ta skóra może być w gorszej kondycji, ale nie martwcie się, mamy tutaj na to sposoby. I zacznijmy może od ochrony przeciwsłonecznej i od reaplikacji S P F-u, więc pytanie do Martyny, jak według Ciebie to powinno wyglądać? Jakie zdanie masz na ten temat?
Wiesz co, jestem bardzo konserwatywna, jeżeli chodzi o reaplikację na wakacjach.
Okej.
Tutaj faktycznie, kiedy wchodzimy do wody, kiedy się spocimy, kiedy miną trzy godziny, ale na przykład się nie spocimy ani nie wchodzimy do wody, to faktycznie warto sobie reaplikować te filtry i pilnować tego, dlatego że mocne słońce, wiecie, chodzimy sobie gdzieś tam, nawet jak chodzimy właśnie po mieście, ten filtr gdzieś tam się zjada i zużywa i zresztą też jest on degradowany przez promienie słoneczne.
Mhm. Okej. Mhm.
Więc wtedy jest to naprawdę moim zdaniem bardzo ważne. Natomiast jeżeli siedzimy przez cały dzień w biurze, nie wychodzimy za dużo na słońce, to ja uważam, że pielęgnacja ma być dla nas, a nie my dla pielęgnacji.
Mhm. Tak jest.
Więc nie można się dać zwariować, bo ja potem już słyszałam nieraz taką historię, że a ja nie nakładam w ogóle filtra, bo jak nie reaplikuję, to nie ma sensu. To jest absolutna nieprawda. Ja uważam, że najważniejsza jest pierwsza aplikacja, jeżeli właśnie mamy takie warunki, że wiecie, chodzimy do pracy i nie wychodzimy gdzieś tam za dużo na zewnątrz.
Mhm. Mhm.
I jeżeli chcemy reaplikować, ok, super, jest to bardzo fajna rzecz dla naszej skóry, ale nie dajmy się zwariować. Przy raz.
Czyli masz takie same podejście jak my, żadne skrajności nie są dobre, w pielęgnacji również, więc jeżeli chodzi o reaplikację, to mamy tutaj kilka bardzo fajnych produktów.
Mhm.
Bardzo fajny produkt od marki Cliff. To jest taki cushion, który możemy też aplikować na makijaż, bo ja myślę też, że dużo osób się boi tej reaplikacji, ponieważ jako my kobiety mamy makijaż i boimy się, co nałożyć na ten makijaż, żeby go po prostu nie popsuć.
Tak.
A teraz na rynku jest naprawdę mnóstwo fajnych perełeczek i jednym właśnie z przykładów mamy tutaj produkt od marki Cliff, gdzie mamy tutaj gąbeczkę, proszę bardzo, ja tutaj sobie położę delikatnie.
Bardzo.
Otwieramy pojemniczek i tutaj mamy właśnie filtr, który aplikujemy na gąbeczkę, proszę bardzo, delikatnie.
Mhm.
Oczywiście na twarz, ale ja tutaj Wam pokażę na dłoni. I super w tym produkcie jest to, że on się nie bieli, w sensie nie mamy takiego efektu mąki. Oczywiście delikatny taki, powiedzmy, białawy błysk jest na początku, ale to jest takie satynowe bardziej, co potem też bardzo fajnie wchłania się w skórę.
I ta aplikacja jest dosłownie bezproblemowa, szybka.
Był taki moment, wiecie, że było bardzo popularne reaplikowanie sobie mm, zwykłego na przykład naszego filtra, który używamy na co dzień. Bierzemy sobie taką suchą gąbeczkę i wtedy reaplikujemy,
Tak.
Okej.
ale to jest w ogóle totalnie niewygodne, bo wiecie, te produkty też często, no one nie są stworzone do reaplikacji.
Mhm.
Potem źle makijaż e, wygląda z tym, a to jest super opcja, bo to zostało stworzone i zadedykowane specjalnie do reaplikowania, więc mhm.
Wygląda.
moim zdaniem to jest genialna opcja.
A, ale jeszcze mamy tutaj kolejny produkt.
Super.
Dziewczyny znacie, lubicie.
No chyba kultowy, myślę.
Ja muszę o nim powiedzieć.
Proszę bardzo, mów,
Zapraszamy.
<laughs> Słuchajcie, ja muszę o nim powiedzieć, bo to jest produkt, który ja tak kocham.
proszę.
Ja bym go sprzedała nawet osobie, która tego nie potrzebuje, a chociaż każdy potrzebuje, bo ona jest tak lekka. Słuchajcie, jak ja mogę zaprezentować?
Pewnie, śmiało.
Śmiało.
Jak ja pierwszy raz tego użyłam, ja miałam takie, tak.
To działa?
Ja miałam takie, ej, to działa? Bo ja, ja mówię, okej, dobra, widzę, że faktycznie jest tutaj jakiś tam pyłek, mhm.
Gdzie on jest? Jakby.
ale go w ogóle nie czuć na twarzy, więc on jest świetny pod tym kątem.
Tak.
Ja go naprawdę poleciłam. Mnóstwo ludzi go kupiło właśnie z mojego polecenia i wszyscy są zawsze zadowoleni, więc to jest genialne i to jest super łatwe.
Mhm.
Idziemy, wiecie, pyksy, no,
Tak.
Psikamy w każdym momencie i to jest też super, że on takie jakby mączki na sobie nie zostawia, bo niektóre produkty są takie, że jak
w twarz. W każdym momencie, dokładnie. Tak.
Mhm.
psikamy i to szczególnie na brwiach widać takie, wiecie, takie taką biały
No taki biały nalot
Tak.
nalot, a przy tym nie widać nic i dla mnie to jest jakby trochę taka mgiełka.
brzydki, tak.
La Roche-Posay, proszę bardzo, Anthelios, fantastyczny.
No ja jestem fanem spray, jakby forma w ogóle, wiecie, reaplikacji za pomocą sprayu to jest,
Tak.
Mhm.
uważam, że coś najlepszego, tym bardziej niezależnie, czy jesteście w, na wakacjach, czy w mieście, czy jesteście na spacerze, wrzucacie to do
Tak.
Tak.
torebki, ta pojemność w ogóle jest genialna, bo jest malutka, poręczna, więc y, łatwiej po prostu będziemy po to sięgać, więc tutaj polecajka dla Was.
No. No tak. Super. No właśnie. I jeszcze tylko tak kończąc temat, to jest moim zdaniem chyba najważniejsza rzecz, jeżeli chodzi o reaplikację, żeby to było łatwe,
Mhm. Tak.
Mhm.
żeby to było przyjemne, że to nie jest tak, że tam teraz wyjmujemy cały ekwipunek, wiecie, osobno gąbeczka, osobno lusterko, osobno...
To już by mi się nie chciało w ogóle tego
Tak,
Tak, to tak.
robić, wiecie, jak mam.
dokładnie. To ma być łatwe.
I przejdziemy teraz do kolejnego tematu, trochę takiego, yy, mam wrażenie, że niewiele osób o tym pamięta. Yy, chodzi o takie miejsca trudno dostępne, czyli co na przykład usta, skóra głowy,
Usta, uszy.
Tak, przedziałek.
przedziałek.
Oj, nieraz przepaliłam, nieraz.
Um, <laughs> naprawdę?
Mając nawet, tak, mając nawet gęste włosy, tak.
Bardzo dużo osób ma z tym problem. No. O dłoniach często zapominamy, o
Mhm.
To prawda.
stopach też często zapominamy, a tam też mamy skórę, która w sumie no, bardzo łatwo może się spalić.
Tak. Mhm.
Tak, więc jest trochę tych miejsc. No usta są moim zdaniem też takim.
Y, też myślę, że uszy,
Uszy.
Ja myślę, że właśnie jeżeli chodzi, nie wiem, na przykład o przedziałek, to możemy używać na przykład sobie ten
poparzenia.
Jak najbardziej.
spray, który ma bardzo lekką konsystencję. Tak samo jeżeli chodzi o uszy, a jeżeli chodzi o usta i chcemy mieć na przykład mieć coś konkretnie dedykowanego, to mamy bardzo fajną pomadkę od Regenerum i tu mamy S P F również pięćdziesiąt, mamy
Tak.
Mhm.
też witaminę E, czyli takie substancje, składniki pielęgnujące, Bardzo fajna pomadka, leciusieńka, bezzapachowa, przyjemna do wrzucenia do torebki. Proszę bardzo, smarujemy usta.
Fajne to jest.
Tak.
Ja Wam powiem też jedną rzecz, że ja zawsze na początku, jak sobie właśnie aplikuję krem z filtrem na twarz, to aplikuję go też na usta i potem sobie po prostu reaplikuję mm, za pomocą pomadki.
Mhm. Mhm.
Więc to też jest jakiś taki trik.
Okej.
No usta są bardzo delikatne. Tutaj ta skóra jest taka um, cieniutka, że myślę, że też poparzenie to jest dosłownie chwila.
Mhm. Tak.
Więc pamiętamy o tym.
Właśnie, jeżeli chodzi jeszcze o usta, to jest bardzo e, fajna ciekawostka. Czy wiecie, dlaczego usta są czerwone?
Wiemy, bo powiedziałaś nam przed odcinkiem.
No właśnie!
<laughs> <laughs> Nie będziemy teraz zdradzać.
Ale dziewczyny na pewno nie, nie wiedzą.
Ale przyznajcie, że byłyście zaskoczone.
Tak, byłyśmy, byłyśmy, nie wiedziałyśmy tego.
No to teraz musimy powiedzieć do naszych widzów. Usta są czerwone, dlatego że skóra jest tutaj bardzo cienka i prześwitują po prostu naczynia krwionośne. I stąd właśnie ten e, taki wysycony, piękny kolor.
O, patrz, tego nie wiedziałam.
Tak, więc filtr wskazany, także pomadka z filtrem obowiązek.
Tak.
Słuchajcie, ja też myślę, że lato to jest też taki czas, gdzie musimy zrezygnować czasami z naszej ulubionej, treściwej, gęstej pielęgnacji, ponieważ bardzo często produktów po pierwsze się nie utrzymuje, kosmetyki nam spływają, jakoś to niefajnie potem wygląda, makijaż się waży i wydaje mi się, że to jest dlatego, że używamy gęstej, treściwej konsystencji, więc tutaj latem sięgamy po jakąś taką lekką formułę.
Mm. Tak, ja się zgadzam z tym w stu procentach. Wiecie, to jest też tak, że nawet jeżeli to nam nie będzie spływać i będzie teoretycznie wszystko ok, to takie ciężkie formuły przy upałach, które są yy, i, i były obecne, ta skóra po prostu yy, może poczuć, że to jest dla niej za dużo i mogą zacząć pojawiać się na niej niedoskonałości, więc musimy obserwować swoją skórę.
Mhm. Tak.
Ona nam komunikuje, um, jakie ma potrzeby, tylko my musimy się nauczyć czytać te komunikaty.
Mhm.
No i właśnie takie lekkie formuły są moim zdaniem w przypadku właśnie upałów w osiemdziesięciu procentach przypadków jak najbardziej wskazane, czyli taka, wiecie, korekcja pielęgnacji z e, powiedzmy e, wiosennej czy jesienno-wiosennej na taką letnią, czy
Letnią.
Tak.
zimowo-wiosennej.
Ja myślę, że to też w przypadku, na przykład ja mam skórę mieszaną, to jest w ogóle to, co mówisz, to jest clue, bo jak ja tylko przesadzę z takimi bogatymi, treściwymi konsystencjami, nawet jeżeli chodzi o S P F rano, to magicznie na mojej skórze już mam tutaj zatkane pory, pojawiają się jakieś wypryski, to sebum się produkuje jakoś tak bardzo, no widać, że skóra mówi stop, mam za dużo.
Mhm. Ja to samo. Tak. Ja dokładnie to samo. Tutaj właśnie taki trop, że wiesz, że sobie trochę więcej złuszczymy i tak dalej, albo właśnie postawienie na taki totalny minimalizm.
Mhm.
Że wiecie, odkładamy wszystkie gęste formuły i przechodzimy na takie formuły, które będą lekkie, będą się szybko wchłaniały. Na przykład jeżeli będziemy miały S P F, to wybierać taki S P F, który będzie nam mógł służyć zarówno za krem nawilżający, jak i właśnie jako tak.
Mhm.
za ochronę przeciwsłoneczną.
Bo im więcej, tym dla naszej skóry latem będzie gorzej.
Mhm.
Tak.
Więc
I tutaj mamy przykład w ogóle kultowego produktu, jeżeli chodzi o krem z filtrem od Skin siedemdziesiąt dziewięć. Mamy go teraz w nowym, większym opakowaniu, ale na pewno kojarzycie taki pierwszy kultowy i to chyba właśnie wydaje mi się, że to był mój pierwszy krem z filtrem.
ja to samo.
Mój pierwszy krem, który nawilżał i który chronił. To było ide-, to był idealny produkt dla mojej suchej skóry.
Tak.
No jest leciusieńka konsystencja, nie bieli, fantastycznie się wchłania, piękny zapach, no ma same plusy.
Mhm. On wręcz ma taką, jak się go rozsmarowuje, taką lekko wodnistą konsystencję, nie?
Tak, tak.
Super on jest, no.
I powiem Wam, że jest przyjemny dla skóry suchej, ale też wiem, że Justyna ma taką mieszaną
Tak.
Ja też.
i też jest super.
Testowałam.
Tutaj z kolei w ogóle mamy też bardzo ciekawą opcję, która jest dla mnie nowością osobiście, to jest Mixon. Jak sobie dałam troszeczkę tego kremu właśnie tutaj na dłoń, żeby zobaczyć konsystencję, ona jest taka w ogóle, taka jedwabiście miła, taka aksamitna i tutaj moim zdaniem to nawilżenie będzie większe niż w Skin siedemdziesiąt dziewięć, czyli właśnie wydaje mi się, że w przypadku osób, które będą miały cerę normalną, bardziej suchą, chociaż na przykład ja mam cerę mieszaną, ale ja kocham wykończenia glow i ja lubię takie tekstury, które
Tak.
Tak.
są, wiecie, że ja je czuję po
Mhm.
Mhm. Czy nie jesteś fanką matu, że tak jakby, żeby było mat?
prostu, no nie? Nie, u mnie nigdy nie zobaczysz matu.
Okej.
Jak mi ktoś mówi na przykład, że się
Okej. No to wszystko jasne.
To okej.
świecę, to dla mnie to jest wielki komplement. <laughs> Więc no i tutaj jest, tutaj czuć po prostu to nawilżenie. On jest tak aksaminy, taki aksamitny, śliski, fajny, przyjemny.
Mhm.
No dawno nie miałam tak fajnej konsystencji.
Bo tutaj też w składzie oczywiście też mamy wąkrotkę azjatycką, to więc ona daje takie
Mhm.
Ja uwielbiam ten składnik.
nawilżenie, łagodzenie.
Tak.
Zaczęłyśmy o tej, e, o tej marce i no teraz będą znowu same zachwyty, ale wiecie co, mamy dwa
No.
Może wykupią nam wszystko, na pewno.
produkty, które są, e, to są petardy, dlatego że e, ten tutaj to jest serum. Ja zacznę, bo tak jak będę się zachwycać, myślę, że dziewczyny za chwilę również. To jest właśnie marka Mixon, to jest koreańska marka, koreańska pielęgnacja i mamy tutaj e, taką esencję z fermentem soi. I zobaczycie to za chwilę na przebitkach. To, co robi konsystencja tego produktu, to jest coś w ogóle niebywałego. Widzicie to? Mam nadzieję, że widać to w kamerze. Jest to bardzo glutowata. Stosowałam ten produkt jakiś czas temu, jak dostałam do testów przed odcinkiem. I to, jak on śmiesznie zachowuje się na skórze, jak ładnie się wchłania i układa, to w ogóle jest coś niesamowitego. Samo działanie jest też absolutnie fantastyczne. Ja mówię jako posiadaczka skóry mieszanej. Bardziej zaobserwowałam takie wyciszenie, bo tutaj mamy też kwasy A H, czyli takie delikatne złuszczenie, co moja skóra latem bardzo lubi. Natomiast ten efekt takiego, nie wiem, błysku, blasku, glow, regeneracji, jakby wszystko, bo kosmetyki koreańskie trochę mają to do siebie, że one robią trochę, wiecie, wszystko w jednym.
Mhm.
Ale on też bardzo ładnie się wchłania.
Ładnie.
On nie pozostawia na skórze jakiegoś takiego, nie wiem, mocnego obciążenia.
Jest super. Tak, jest też leciutki.
Mhm.
Jest super lekki.
Ale dawno nie widziałam czegoś takiego naprawdę w pielęgnacji.
Tak.
Dawno.
Ja, ja też muszę przyznać, że jeżeli chodzi o konsystencję, to jak pierwszy raz sobie ją zaaplikowałam, to jakby właśnie ten taki motyw, że ona tak się fajnie ciągnie, coś niesamowitego i właśnie takie konsystencje moim zdaniem na lato to jest super opcja dla
Niesamowite.
Mhm.
osób, Które potrzebują nawilżenia, ale nie chcą iść w ciężkie produkty. I właśnie, to jest też w ogóle bardzo ważna kwestia moim zdaniem, bo wiele osób myli nawilżenie z natłuszczeniem. Natłuszczenie to są właśnie te takie bardziej okluzyjne formuły, ale właśnie latem bardzo często nasza skóra ma dosyć tego natłuszczenia, dlatego że nasze gruczoły łojowe produkują więcej łoju, więcej sebum, więc mamy ten taki, wiecie, tą, tą naturalną okluzję, e, którą wytwarza nasza skóra.
Mhm. Sebum. Mhm. Naturalną okluzję.
Natomiast to, czego nam brakuje, to są właśnie produkty nawilżające. I teraz dlaczego? Bo ja taka ciekawostka. Mm, kiedy my się pocimy, jak jest właśnie gorąco na zewnątrz, to ten pot odparowuje z naszej skóry, tym samym zabierając nam wilgoć. I dlatego właśnie gruczoły łojowe pracują ze wzmożoną intensywnością. I wtedy my właśnie nie będziemy potrzebować tych takich tłustych, okluzyjnych rzeczy, tylko właśnie będziemy potrzebować tego lekkiego nawilżenia, takiego boostu, który będzie się mógł, e, no, tą naszą skórą dobrze zająć.
Mhm. Więc tutaj, jeżeli chodzi o lekkie konsystencje, mamy coś do wyboru.
Tak. Super.
Oczywiście pamiętajcie o tym, że te kosmetyki wedle potrzeb Waszej skóry możecie łączyć ze sobą, na przykład zrobić sobie taki zestaw jak filtr plus esencja, na przykład jak ktoś ma skórę suchą i rano potrzebuje trochę tak zdublować te lekkie konsystencje, ale jeżeli na przykład ktoś ma skórę mieszaną, ja często tak robię, rano czasami wystarczy mi albo sam filtr, albo dla efektu odświeżenia, ukojenia sama mgiełka.
Mhm.
I mamy tutaj również z tej marki Mixon taką mgiełkę z ekstraktami roślinnymi. Ona jest taka bardziej wyciszająca, dająca taki efekt ukojenia, uspokojenia skóry. Pomimo to, że jest taka uspokajająca, no to ta forma sprayu, wiecie, daje trochę taki efekt takiego odświeżenia. Można sobie na przykład ją schłodzić troszeczkę, jak jesteście na wakacjach, żeby dostać jeszcze ten efekt chłodu.
Mhm.
Można ją zabrać ze sobą, albo na przykład po prostu pomieszać mgiełka i na to po prostu S P F. Poczekać chwilkę, aż, ta, aż usiądzie na skórze, żeby ta skóra też nie była taka wodnista i żeby potem Wam się ten S P F po prostu dobrze aplikowało.
Mhm. Aż się wchłonie. Mhm. Tak.
Więc myślę, że można to sobie miksować wedle potrzeb Waszej skóry, ale mgiełki to jest w ogóle super sprawa na wakacje. Jak na przykład chcecie zaaplikować na makijaż, to wiecie, to dla mnie to jest spoko.
Mhm.
Jakby ja
Tak.
Mhm.
naprawdę nie widzę jakiegoś wielkiego problemu, żeby takie mgiełki z kategorii pielęgnacja używać również na makijaż, bo one świetnie
Oczywiście.
Odświeżają.
No.
odświeżają i tak od razu tutaj też jest jakiś milion stopni, więc <laughs> jest chłodniej.
No ale widzisz, to jest taka delikatna, delikatna mgiełka, że to też nie są takie duże krople, które psikasz i czasami przez ten...
Tak, to prawda.
Tak, tak.
Osadzają się aż tak na skórze.
Kolejną ważną rzeczą dla mnie są peelingi i ja absolutnie nie wyobrażam sobie swojej letniej pielęgnacji bez peelingów.
Mhm.
Pierwszy powód jest taki, że regularnie aplikuję samoopalacz, w związku z czym jeżeli chcemy, żeby ten samoopalacz wyglądał dobrze na naszej skórze, no to musimy wykonywać regularne peelingi.
Totalnie.
I takie miejsca, o których bardzo często zapominamy, Na razie mówię w kontekście samopalacza, przepraszam, to są łokcie, to są kolana, kostki, tak,
Kostki też przy stopie.
Tak.
dokładnie. I żeby ten samoopalacz dobrze siedział na skórze, to po prostu ona musi być gładziutka, więc to jest bardzo ważne. I kolejne miejsce, które jest bardzo, bardzo ważne, to są, słuchajcie, pachy. Dlaczego pachy? Z dwóch powodów. No właśnie samoopalacz, ale druga rzecz bardzo ciekawa jest taka, że jeżeli nie będziemy regularnie peelingować e, paszek, no to e, właśnie ten zbierający się antyperspirant, martwe komórki skóry i tak dalej, i tak dalej, mogą sprawiać, że antyperspirant będzie gorzej działać.
Mhm.
Te antyperspiranty mogą znacznie krócej e, działać i dawać taki efekt, że kurczę, o co chodzi, dlaczego tak, a tutaj coś tam się złego, nieładnie pachnie.
Posmarowałam się, bo popsikałam i nie, nic nie działa. Pachnie.
<laughs> I tutaj mamy taki peeling z marki Hebe. On przepięknie pachnie, to jest
No takim karmelowym ciasteczkiem.
Jak słodycze.
dokładnie, no, jak
Tak.
A, rewelacja.
słodycze. I wiecie, co jest w ogóle fajne w mm, tych peelingach cukrowych, że jak my sobie je robimy na ciało, to one nam też będą bardzo fajnie e, nawilżać i skóra będzie po nich taka gładka, taka bardzo e, smooth.
Smooth. Mhm.
Dokładnie, że jakbyśmy nałożyły sobie jakiś balsam po prostu, e, więc to jest bardzo, bardzo fajna rzecz i bardzo ważny krok w pielęgnacji latem, moim zdaniem.
Czyli nie zapominamy o regularnym peelingowaniu skóry. Tak samo jak nie zapominamy o tym, że stopy wymagają takiej wzmożonej pielęgnacji latem.
Dokładnie.
I to na dwieście procent, dziewczyny.
Tak.
Jakby dbanie o to, o to, żeby naskórek był złuszczony, ale też żeby ta skóra była nawilżona, to jest w ogóle clue letniej pielęgnacji. I mamy tutaj taki trochę sposób, bo mamy nie bez powodu tutaj skarpetki, mamy folię, czyli co ro-, co, co z tym zrobić?
Mhm. Dobra, no to ja mówię, generalnie jestem większą fanką takiej kombinacji, natomiast jeżeli mamy bardzo przesuszone stopy, no to może być też taka kombinacja.
Okej.
I co robimy?
Okej.
Aplikujemy sobie taki krem w grubszej warstwie. Jeżeli właśnie mamy mocno przesuszone, to możemy sobie na pięć minut nałożyć taką folię, owinąć sobie taką folią, wiecie, stopy, żeby po prostu zmusić tę skórę do wchłonięcia się naszego kremu regenerującego.
Stopę. Mhm.
Natomiast mega fajną opcją i dużo też uważam łatwiejszą, no bo ułatwiamy sobie pielęgnację, musimy o tym pamiętać, że to jest też bardzo, bardzo ważna kwestia.
Tak.
To aplikujemy sobie właśnie taki krem nawilżający, potem czekamy sobie minutkę albo dwie i nakładamy skarpetki. Słuchajcie, stopy, nówki, nówki, sztuki.
Jak u Bobasa. <laughs> Znaczy to jest taki sposób, żeby też, wiecie, na przykład jak mamy urlop czy jakiś wyjazd, mimo że na przykład chodzi się na pedi regularnie, ale chcecie, żeby te stopy były nawilżone, to właśnie taki krem od CeraVe, tak jak mówiłaś, on jest regenerujący, czy jak mamy takie, taką szorstką skórę, to wtedy sobie taką konkretną, ja to
Mhm. Super.
Ja myślę, że
wiecie, taka warstwa zawsze idzie konkretna.
Tak.
bo chyba nie ma nic gorszego niż nie, jakby niezadbane stopy latem, gdzie je odsłaniamy, gdzie są, wiecie, mamy, chodzimy w japonkach, sandałach, więc ładnie, żeby ta stopa też była zadbana.
W ogóle wiecie, stopy dla wielu osób to jest taki temat trudny, bo nie każdy je lubi, nie każdy je akceptuje, a tutaj jak będą takie, wiecie, mięciusieńkie i przyjemne, no to myślę, że Możemy je polubić i podziękować im za to, że nas prowadzą przez świat.
To prawda. Och, jak pięknie. Myślę, że wyczerpałyśmy temat w stu procentach i że nasze letnie tipy Wam się przydadzą. Martynie bardzo dziękujemy za obecność i za masę wiedzy i wskazówek.
Ja Wam bardzo dziękuję za zaproszenie, naprawdę. A jeżeli nasi widzowie mają jakiekolwiek pytania, to śmiało piszcie w komentarzach, a ja postaram się e, odpowiedzieć.
Pamiętajcie również o subskrypcji kanału, o zostawieniu łapki w górę i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia. Pa!